Kurwa, połamiesz grubasie. Widziałeś Zbysia Stawskiego teraz?
No co?
Kurwa, zobacz jak przyjedzie na niego. Ale kurwa ten skut, jak się kuźwa jasno to jest.
Chudy. No jak, jak...
Co to za dyskusja?
Cio! Nie krzycz mnie, bo mnie uszy bolą.
Śrutowy, przymknij się.
Jest bok, jest bok, jest bok!
Idziesz!
No, nabij.
Uderz!
No, tak,
Ali. No.
No! Jest! Brawo!
Jeden.
W takim miejscu, co to fauluje w takim miejscu?
No wiesz, zamiast wybić to... No, tam go tak dobrze
No dobra, to sytuacja jest niefajna.
ułoży. O.
No. No. Teraz wychodzi! Nie, to nie można na to nie mogę tak, bo tamten dominuje i to spoko.
I fajerant. Jest czas do ustawienia, do wszystko.
Wszystko jest za późno. Teraz powinna iść tam piłka, o w tą dziurę za, za tamtego obrońcę. Tak jest.
Ładnie wchodzi!
No.
To przyjmujemy.
O!
Ale.
Ja idę się denerwuję, to tak gorzej jak na reprezentacji, wiesz, tak.
Jak strzelał, tylko Maćko. Ja w ogóle reprezentacji nie oglądam.
Uderz światło bramki!
Inna sprawa.
Kurwa.
Ej,
No, kurwa, pycznie tak.
To jest...
No popatrz, i robi się problem, o Jezu.
ten Mateusz, ja nie wiem, czego on go wystawił.
Idziesz, idziesz, ciąg sam! Idziesz sam, sam!
Chłopie, nie biegaj, zagraj komuś i idziesz.
Szybciej, kurwa, szybciej tą piłkę trzeba opanować, hej!
Gdzie on jest, kurwa, to?
Rozciąg!
Szybciej! No już miał Mirka.
Aj, aj, aj.
No, wszystko jest, ale jest, wiesz, żeby...
No nie, mówię, nie, to nie jest, widać, tak nie jest zła drużyna taka, która nie wie, o co chodzi, tylko myślałem, że mocniej, ale zobaczymy, jak tam będzie dalej, popatrz. No dlaczego oni im pozwolą do tego dojść?
U nas stałe fragmenty to jest zresztą widać obyło.
U nas jest, wiesz, życie, życie.
Stałe fragmenty jest tragedia.
Tak, no to myśmy byli. Jest gol. Popatrz, dobrze, sam teraz podciął.
Uderz!
Do, do maja, w maju.
Dlaczego tam nikogo nie ma?
Albo to trzeba jechać, tam jeszcze wszystko ten, trzeba popatrzeć, ile kubików betonu pójdzie, tego. A ja mówię, no to, to, a to jak na dwa dni to pojedziemy tego, to się zrobi.
Się napić.
A ja mówię, inaczej ja to ja nie mogę ludzi później, a mi trzeba, żeby ktoś zobaczył. Macianem przyjechać i już.
Wiesz co?
Dobrze. Dobrze, niech ma, trzyma to Jezus, no jak on to przyjmuje?
Kurwa, to jest tak. To od razu powinno być.
No, ale jak już przyjąć, to szybciej to trzeba, bo tamtych jest tylu, a nam, dobrze,
Uderz!
Brama.
dobrze. No, to dobrze, dobrze.
Masz już
Popraw!
Akcja była strzałem zakończona, to nie ma, jeszcze nie koniec, ale... Ale dobre, tak, ale dobrze. Jakby mniej naszych było, ile naszych?
Najpierw, żeby cały czas był, to było.
Rzucaj światło bramki.
Będzie na dwóch meczach.
No ale popatrz, tamtych jest tylu, a naszych.
Uda.
No nie będzie go,
Ej, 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 ej.
Bij!
ta gdzież on, to, ta ono, co on nie widzi, że ona się kręci w drugą
Aj, czekaj!
Uderz!
stronę.
Teraz do,
Uderz!
To jest szybciej,
to już tam ładnie
O, ludzie!
kurwa, szybciej!
Nie główkami na tym, no dołują, no kurde. O Jezu. No nie, no to tak mógł dostać pewnie, ale sam to nie można tak.
No.
Dobra, nie spiesz się teraz!
Centra, centra! Ej.
Maciek, uderz.
Jeszcze raz!
Uderz!
Nie, ale blokują, dobrze, do, mówię ci, że to nie jest. No właśnie, tak. Dobrze, szeroko! Nie, może być centruj! To może być dobrze.
Dobrze, dobrze.
Ale tam nikogo nie ma, no popatrz się, no.
Mirek się schował za tamtego.
Zabrał mu spod tego.
No gdzieś naszych tam nie ma w ogóle, no jak to strzelić bramkę? Ani tu ich nie ma, ani tutaj, no.
Wybij!
Ani tu, ani tu nie ma, ani w pomocy za bardzo, ani...
Rzuć!
Ładna piła.
No.
Przejdzie. No, ja pierdolę.
No.
Gol. A co?
Jakie?
Jezu.
Przełożył jeszcze.
Już kojat chyba.
Teraz nic nie było!
Graj, graj!
Graj!
Lepiej, teraz, teraz na pewno nie było.
No mówię.
Teraz ktoś musi do grania, bo tu...
No oczywiście, popatrz, nikogo nie ma, no.
Dobrze, że Maciek tu.
Kurwa, pomocy w ogóle nie.
Tu się trzeba włączyć teraz, Mateusz!
No do kogo to, kurwa, już druga piłka taka, no. Kopię.
Nie!
Jezu, boki.
Nie daj mu!
Paluj!
Ja nie wiem, bo...
Stój na nogach do końca! No muszę chujowo wygląda.
No, no właśnie mówię, że dlatego cały czas on tam i popatrz, no.
Nie.
No to to jest, bo tak, to to za obrona, no.
To jedna, jedna to, to...
Dalej nie ma nikogo.
Max tutaj stoi i powietrza pilnuje z tym.
Słaby jest.
No teraz masz miejsca, no dawaj go tam, tak!
Kurwa.
Ale mu dał mu tam.
No tamten dojdzie pierwszy.
Dał znowu na zapalenie, no.
No szybki jest, szybki jest ten chłopaczek, no ale teraz to wejdź! Dobrze, Maciek! No gdzie on to strzela, no? Kurwa, no jak można nie strzelić, to co, co, co to było?
Uderz!
To już któraś taka bramka jego, no to taka sytuacja, no.
Uderz!
Nie krzycz nic, bo kurwa zrobi tam i narobię zaraz tego. No jak kurwa w bramce? No ale popatrz, dalej nikogo nie ma. No jak on to nie obliczył sobie, on nie obliczył, to skoczyła na piłka, no kurwa.
Ej, daj kurwa ten. No, ja mówię, on jest.
I patrz, patrz szesnastka.
Tak.
Ale dalej sam był, to to. A ten tutaj gdzie jest?
No nie ma komu wybić, to kurwa.
No kto kryje tego napastnika tam? Jezu, do środka, kurwa, kto wybija do środka z obrony?
Gdzie?
Idziesz!
No ale co jak sam jest?
Idziesz!
Jezu, tam to tak. Dobrze, Maciek jest gol.
Jest!
Tak, Marek.
A, a nie usłyszał z Bartkiem Motyką.
Nie, nie, Marek. No po co?
To... Ale to Marek wyszło, gdzie on jest?
Nie wiem, nie wiem. Ja to nie wiem.
Prezentacji.
Ale mówię ci tylko jak...